Hej, cześć, to Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić ankietę na Discordzie. A więc jeszcze tylko zanim zacznę, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie pominąć kolejnych filmów oraz napiszcie w komentarzu pomysł na kolejny odcinek. Najlepiej z Discorda, ponieważ ostatnio mi się już wyczerpały, że tak powiem, rzeczy, co mógłbym nagrać na Discordzie, więc jeżeli macie pomysł, co jeszcze mógłbym nagrać, to dajcie znać w komentarzu. No i co, bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. A więc dobra, na samym początku tworzymy sobie kanał o nazwie Ankieta oraz wchodzimy sobie w przeglądarkę i wchodzimy sobie na stronę Startita, linka oczywiście znajdziecie w opisie. I teraz tak, zanim tylko coś tylko powiem, że ten bot jest czasami offline, to się nie bójcie, po prostu jest tak zrobiony, ale jak wyjdzie już jego nowa wersja, to wszystko powinno działać. Nie jest to mój bot, więc tylko tak zakładam. No i teraz tak, klikamy sobie dodaj bota, chwilkę czekamy, tutaj OK, OK, wybieramy sobie tutaj nasz serwer, OK, klikamy sobie kontynuuj, tutaj autoryzuj. Chwilkę czekamy. Ok, jak widzicie, tutaj nam się teraz wszystko załadowało. I teraz tak, ok, więc zjeżdżamy sobie niżej. I jak widzicie, mamy coś takiego jak kanał propozycje. My to wykorzystamy jako na ankietę, czyli po prostu włączamy sobie to. Wchodzimy sobie tutaj. I pamiętajcie jeszcze tylko, zanim tutaj wejdziecie, żeby w na, na samym początku wejść sobie w ustawienia bota, ustawić mu tutaj prefiks. No i gdy to już zrobicie, no to właśnie wchodzicie sobie tutaj w kanał propozycje, wybieracie kanał, niech to będzie tutaj kanał, momencik, kanał, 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 ankieta. E, dodaj do propozycji emotki taką i taką, czyli tak i nie. Dodaj do propozycji emotki e, taką. No, ja zostawię tutaj e, po prostu na tak albo na nie. Mm, to sobie wyłączmy. Klikamy zapisz. E, I teraz musimy przejść sobie na Discorda. Ok, i już jestem. E, I jak teraz sobie wejdziemy tutaj i napiszemy na przykład, e, czy chcecie e, na przykład serwer Minecraft, klikacie sobie Enter, bot wysyła nam tutaj taką właśnie wiadomość, zamienia na takie coś i macie tak albo nie, wy oczywiście zaznaczyć nie możecie, ale inni mogą. No i tak to mniej więcej wygląda, taka szybka ankieta tutaj, jak ją właśnie zrobić. Nieważne, co tutaj napiszecie i ile tego napiszecie, tutaj zawsze każda wiadomość się tutaj oczywiście zamieni. Myślę, że naprawdę bardzo fajne. No i co, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Dzisiaj też krótki odcinek, ale postanowiłem, że właśnie coś takiego nagram, bo, bo nie widziałem, żeby ktoś to nagrał jeszcze, a jest to dosyć proste i często ludzie też wyszukują po prostu, jak zrobić ankietę, a nie jak zrobić propozycję. E, więc myślę, że się coś takiego przyda wam. Zostawcie łapeczkę w górę, subika, dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie oraz dajcie znać oraz napiszcie w komentarzu jakiś pomysł na odcinek, bo ja z Discorda już tak naprawdę można powiedzieć nagrałem, co mam nagrać i już więcej nic mi nie przychodzi do głowy. Oczywiście, jeżeli nic ciekawego nie napiszecie tam, co bym mógł nagrać, to postaram się i tak poszukać czegoś, żeby móc po prostu wam coś podesłać z Discorda chociaż raz na jakiś czas, bo, bo widzę, że te poradniki są po prostu bardzo oglądane, no i też wiele osób mi pisze właśnie na Discordzie, oczywiście link do mojego Discorda macie w opisie, że właśnie bardzo im pomogłem i na takie rzeczy, więc bardzo mi, bardzo mi miło z tego powodu. No i co, to by było tak naprawdę na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subika. No i co, widzimy się już w kolejnym odcinku, trzymajcie się i do następnego, cześć!